Adam, skąd ci przyszedł do głowy pomysł, żeby zostać dawcą nasienia?
Wszystko zaczęło się od takiej krótkiej opowieści mojego dobrego znajomego, który nomen omen też jest dawcą nasienia, który, który poprosił mnie o pomoc w byciu przykrywką dla niego, ponieważ no, udawał się na, na zapłodnienie ze swoją biorczynią, stąd poprosił mnie, żebym go po prostu krył, że w tym momencie, co on się spotyka ze, z biorczynią, ten czas spędzamy razem, no, wspólnie po prostu wychodzimy do baru, no i tam świętujemy.
Wtedy powiedział ci, czym się zajmuje.
Tak, powiedział mi, że no, określił to bardzo ładnie, że pomaga kobietom zajść w ciążę. Ja na początku nie rozumiałem za bardzo, o co chodzi, ale potem go pociągnąłem za język, no i powiedział, no, że, no, że jest dawcą nasienia.
Jaka była twoja reakcja?
Z początku niedowierzanie, szok. W ogóle, w ogóle nie wiedziałem, no, że taki proceder jak bycie dawcą nasienia istnieje. No, myślałem, że on to od banku oddaje, bo z tą formą się spotkałem, ale on mi opowiedział o tych spotkaniach w cztery oczy. Zacząłem się ogólnie zastanawiać, a może, a może ja będę w stanie jakiej, jakiejś kobiecie pomóc. No i, no i wpisałem w, w, w internecie informację, chcę zostać dawcą, dawcą nasienia. No i tak się w gruncie rzeczy to wszystko zaczęło. Trafiłem na forum internetowe, w którym, w którym ogłaszają się zarówno dawcy, jak i ewentualne biorczynie. No i napisałem krótki anons z, z informacjami opisującymi mnie. No i tak się to wszystko rozpoczęło.
Pamiętasz, jak wyglądał ten anons? Co, co tam napisałeś?
Tak, te anonse z reguły są takie szablonowe. Wpisuję swój wiek, kolor oczu, wzrost, wykształcenie, grupę krwi, to też jest ważne, informacje o zainteresowaniach, o, o, o tym, czy jestem wolny od nałogów typu palenie papierosów, alkohol. No i po prostu zacząłem rozsyłać do, do kobiet, które, których opisy pasowały, czyli no, głównie takie kryterium geograficzne, czyli, że, czyli żeby osoba, która chce zostać biorczynią, mieszkała w, w terenie, którym no, mnie by interesował. Akurat tutaj starałem się wyłączyć z, z kręgu zainteresowań ewentualne biorczynie z mojego województwa, żeby uniknąć ewentualnego spotkania w, przypadkiem gdzieś w sklepie czy w galerii handlowej. Bardziej, bardziej starałem się wybierać kobiety z, z przeciwnych krańców Polski czy z, czy z tych z województw sąsiadujących z innymi państwami.
Lokalizacja to